Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie podlegacie żadnym dyspozycjom związanym czy wydawanym przez inne osoby. Macie tutaj pełen glejt, pełne prawa do realizacji swoich funkcji. Także o tym, o tym chciałbym,
Jesteście w urzędowym miejscu, jesteście urzędowymi osobami teraz.
o tym chciałbym Państwa zapewnić, żeby nie poddawać się takim ewentualnym prowokacjom, które mogłyby się pojawić, czy polemikom. Chodzi o to, żeby ten najbliższy czas upłynął bardzo spokojnie, bez żadnych większych problemów. Czy mają Państwo może jakieś zapytania jeszcze techniczne?
Ja mam zapytanie, panie burmistrzu. Co to za selekcja była? Czemu członkowie komisji są tutaj, część członków komisji, a my nie wiedzieliśmy o spotkaniu?
Proszę Państwa, jeżeli nie ma więcej pytań, Pan nie był zapraszany na dzisiejsze spotkanie. Ja Państwu chciałbym serdecznie podziękować za, za przybycie.
Zrób zdjęcie w to.
Dziękuję i no, życzę spokojnej pracy i zaangażowanej pracy. Dziękuję bardzo.
Co się dzieje?
Chciałem zaznaczyć, że członkowie komisji na szkoleniu byli zaznacz- pouczeni, że nie mogą się angażować politycznie.
E,
Mają być neutralni.
już, e, czekaj. Ciekawe, do której komisarz wyborczy.
Mam prośbę do pani.
Proszę.
Yy, czy pani była na szkoleniu? Proszę?
Przykra sprawa.
Pani jest w tej chwili urzędnikiem państwowym, tak samo jak i my. Ale proszę zrozumieć, że trochę zdenerwowaliśmy się. Panie burmistrzu, trochę nieuczciwe podejście i zmuszanie ludzi do łamania prawa.
Nie, żadnych.
Członkowie komisji, komisji nie mogą się angażować politycznie.
Ja pani odpowiadam. Ja na ten temat nic nie wiem. To, co pan powie.
Ja mogę być w rozjazdach, więc zostawię sekretarzowi.
Nie.